Dzień dobry. Dzisiejszy temat na tapecie to yerba mate oraz jej właściwości. Poznamy zarówno te pozytywne, jak i negatywne, bo one również istnieją. Hmm, zacznijmy więc od pozytywnych. Yerba mate przede wszystkim zawiera antyoksydanty, które przyczyniają się do tego, że wolne rodniki wolniej się rozwijają i jest ich mniej, co zapobiega starzeniu się organizmu, ochrania komórki oraz e, zapobiega ich niszczeniu. Em, antyoksydanty chronią przed takimi chorobami jak na przykład Alzheimer, zaćma, Parkinson. Także jest to bardzo pozytywne. Yerba działa również przeciwwirusowo, przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie oraz przeciwpasożytniczo. A, i jeszcze przeciwgrzybiczo. Zawiera również kwas linolowy, który przyczynia się do lepszego nawilżenia oraz regeneracji skóry, a także ma inne właściwości, takie jak regenerujące oraz przeciwzapalne. Yerba jest też źródłem kwasu alfa-liponowego, czyli takiego, który działa antyoksydacyjnie. Coś ciekawego, bo wyczytałam wiele różnych sprzecznych informacji na ten temat, ale niektóre źródła podają, że yerba mate działa hamująco na nowotwory, działa przeciwnowotworowo i sprzeciwia się namnażaniu, zbyt szybkiemu namnażaniu złych komórek. Nie należy zapominać również o tym, że yerba mate poprawia koncentrację, uwagę, refleks i poprawia pamięć krótkoterminową. Podobno podnosi również odporność, wzmaga metabolizm oraz poprawia odpowiedź organizmu na insulinę, przez co jesteśmy na nią wrażliwsi, a organizm funkcjonuje lepiej. To jest też działanie przeciwcukrzycowe, um, poprawiające metabolizm i wspomagający redukcję tłuszczu, a także przeciwdziałanie otłuszczeniu wątroby. Obniża tak zwany zły cholesterol oraz ym, usuwa trójglicerydy. Mate powoduje również, że mięśnie mają lepszą kondycję. Wpływa również na kości, bo redukuje ryzyko osteoporozy. Obniża również ryzyko wystąpienia raka piersi. Wspomaga florę jelitową, namnażając dobre bakterie, a przeciwdziałając namnażaniu się złych. Wykazano również właściwości antydepresyjne, em, poprawiające koncentrację i walkę z nałogami. Jednak nie wszystkie jej właściwości są pożądane, ponieważ są badania, które mówią, że yerba mate może wywoływać raka.
Um, I nie chodzi tutaj tylko o picie gorącej mate, bo to samo w sobie wpływa na zwiększenie ryzyko raka przełyku czy ust, ale chodzi również o picie dużej ilości, czyli tak jak w badaniach podano ponad litr dziennie oraz długotrwale, czyli ponad dwanaście tygodni. Wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne to coś, co zawiera yerba mate, a co samo w sobie powoduje raka. Przez co yerba mate może przyczynić się do powstania raku jamy ustnej, raka jamy ustnej, przełyku, y, żołądka, brzucha, y, pęcherza oraz strun głosowych. Yerba mate nie należy stosować w ciąży. Mamy mało badań na ten temat, ale te, które są, mówią, że zwiększa ono ryzyko poronienia, przedwczesnego urodzenia lub małej masy urodzeniowej dziecka. Przez co nie można jej też pić podczas karmienia piersią, bo może źle wpłynąć na rozwijający się dopiero organizm. Picie yerba mate może prowadzić do uszkodzenia wątroby, zwiększać ryzyko wystąpienia jaskry, prowadzić do powstania zaburzeń krzepnięcia krwi oraz może wywoływać napady drgawkowe, jeśli ktoś ma z nimi problem. Może również wzmacniać objawy I B S, czyli zespołu nadreaktywnego jelita. Idzie. Yerba mate może wpływać pozytywnie na organizm, jak i również negatywnie. To zależy od badań. Niektóre z tych badań zostały przeprowadzone na grupie osób, które dodatkowo paliły tytoń i piły, i piły alkohol. Dlatego nie można jednoznacznie określić, co bardziej wpłynęło na powstanie tego typu zaburzeń. Ale mm, badania są różne i starałam się korzystać z tych najnowszych, ale sami musicie ocenić, co jest dla Was bardziej wiarygodne. Proszę, zróbcie swój research i wtedy stwierdźcie, czy Waszym zdaniem yerba bardziej pomaga, czy niestety przeszkadza w utrzymaniu zdrowia.